Spotkanie Judasza z Marią Magdaleną z powieści Toski Lee. Dobrze zrobiłem, że wysłałem wiadomość tamtego dnia, a nie nazajutrz. 2 dni później nie byłbym już pewien, co napisać. Najpierw wróciła Maria z Magdali. Czekała do końca dnia, aż Jezus uzdrowił ludzi. Tak wielu, że wydali mi się jednym długim, szerokim morzem twarzy. U stóp wzgórz Kafarnaum zebrało się do tej pory około 1000 ludzi, by posłuchać, jak Jezus mówi. 1000, a to wciąż za mało. Gdy ujrzałem ją, jak wspina się, przeciska przez tłum, uderzył mnie wyraz jej twarzy. Zawsze uważałem ją za urodziwą, ale teraz, kiedy oczekiwanie zdobiło ją niczym ślubny welon, kiedy zakasała suknię jak mała dziewczynka, spiesząc do nas, zastanawiałem się, co sprawiało, że nie mogłem oderwać od niej wzroku. I nagle już wiedziałem. W jej oczach była determinacja, a na twarzy jaśniała radość. Maria wyglądała błogo. Kiedy przycisnęła się do Jezusa, który cały czas odpowiadał na pytania, podnosił dzieci albo błogosławił chłopskie niemowlęta przynoszone mu przez matki, on zaśmiał się i ucałował ją, jakby była jego matką lub siostrą. Nigdy go nie zrozumiem. Dlaczego? Dlaczego musi naruszać zasady przyzwoitości? Czy nie widzi, że odwracają od niego wzrok? Czy nie słyszy wstrzymywanych oddechów, ani nie zauważa oburzonych spojrzeń? Przypomniałem sobie słowa Lewiego: trzymaj się od niego z daleka. A jednak, mimo tych myśli, przeszyło mnie ukłucie zazdrości, gdy wzięła go za ręce i ucałowała je. I nie byłem pewien, komu bardziej zazdroszczę, jej czy jemu. Później przyszła do mnie, przyniósłszy ze sobą pieniądze na wspólne wydatki. Dziwne uczucie brać pieniądze od kobiety, jak przekupka, która prosi swego męża o pozwolenie na handel. Dostrzegłem jej smukłe dłonie, kiedy podawała mi sakiewkę. Dlaczego wracasz? Spytałem. Dlaczego wracasz, wiedząc, że nazwą cię nierządnicą albo jeszcze gorzej, tylko dlatego, że za nim podążasz, mając świadomość, że inni obserwują cię i osądzają, wcale nieprzychylnie? Uczyniłam się jego niewolnicą, odparła. Niegdyś pragnęłam wolności, ale te czasy już minęły. Nie pragnę wolności bez niego i jego nauczania. Rozumiem, co masz na myśli. Obawiasz się, że przychodzę do niego jak kobieta do mężczyzny. Czy naprawdę tak myślisz, Judaszu, który za nikim nie tęsknisz? Poczułem, jak zalewa mnie fala gorąca. Nigdy nie słyszałem, by kobieta wyrażała się tak obcesowo. Przez całe swoje życie bardziej przywykłem do cichego, biernego języka kobiet, do właściwego im szyfru. Nie, wcale tak nie myślę. Zbyt dobrze znałem mojego mistrza, ale wygląda to... Kochasz go. Żałujesz mi tego samego?
Posłała mi gorzki uśmiech. Ale ja nie mam takich praw jak ty, czyż nie? Nie mam pozwolenia od nauczycieli, szkół czy kapłanów. Oni mogą napiętnować cię jako nierządnicę do końca twoich dni. Nigdy się tego piętna nie pozbędziesz. Może nawet już się tak stało. Nie dbam o ich słowa. Dbam o to, co mówi On. Dbam o to, by być blisko Niego. Opuszczę Go tylko, jeśli będę musiała, w jeden z tych dni, których się obawiam, kiedy rozstanę się z Nim na długo. Wiem jednak, że w pewien sposób muszę również tego pragnąć, gdy nadejdzie czas, choćby dlatego, że i On tego pragnie. Czułem się zawstydzony jej pięknem, samą jej czystością. Nie tym, co powiedziała, ponieważ oburzało mnie, że podążała za nauczycielem i że rozmawiała ze mną sam na sam, lecz jej uczuciem i miłością, które wylewały się z niej niczym perfumy. Czy miałbym tyle odwagi, ile ma ona? Judaszu, który za nikim nie tęsknisz? Tak Maria Magdalena pyta Judasza w tym niezwykłym spotkaniu, które dokonało się między nimi, a którego fragmentem chciałem się podzielić, nawiązując do naszej powieści i chcąc podjąć dziś temat relacji. I może od razu nasuwa się i dla nas to pytanie, a ty za kim dziś tęsknisz? Czy w ogóle tęsknisz? Czy masz za kim? Czy ten ktoś jest? Czy już go nie ma? A może nigdy nie było? Może kogo chciałbyś teraz obok siebie? Kogo byś potrzebował? Czy w ogóle kogoś potrzebujesz? Myślę, że mamy dziś naprawdę niemały problem z relacjami. Problem, gdzie miesza się z jednej strony ogromny głód i tęsknota za relacją, a z drugiej nasilający się kryzys relacji, niemal lęk przed budowaniem bliskich relacji, albo nawet wręcz ucieczka od relacji. W przytoczonym na początku przeze mnie fragmencie Judasz kolejny raz toczy walkę w swojej głowie i kolejny raz tę walkę przegrywa, dziś z relacjami. Judasz, rozmawiając z Marią Magdaleną, zachwyca się jej relacją z Jezusem. Tym, jak ona o tej relacji mówi, jak mówi otwarcie, bez żadnego zawstydzenia, jak pozwala sobie na przeżywanie w niej uczuć, emocji, jak otwarcie dzieli się miłością, jaką ma do Jezusa i jak emanuje pięknem tej więzi, jaką ma z Jezusem. I co więcej, ona nie boi się, że ktoś ją oceni, że ktoś ją oskarży. A nie potrzeba było wiele w tamtych czasach, by zostać wyzwaną od nierządnic i zostać ukamienowaną. Maria zna to doświadczenie, ale też zna prawdę relacji z Jezusem i mówi o niej otwarcie, nie mając nic do ukrycia.
Maria Magdalena pokazuje nam relację z Jezusem jako bardzo piękną, głęboką, czystą, wyjątkową, o czym później zaświadcza choćby każdemu z nas znany przepiękny fragment Pisma Świętego, gdzie jako pierwsza biegnie do grobu, stając się pierwszym świadkiem zmartwychwstania Pana i tam też słyszy to piękne wezwanie po imieniu przez Jezusa: Mario. Judasz się temu dziwi. Dziwi, a zarazem zazdrości. Z jednej strony nie potrafi na relację Jezusa z Marią popatrzeć inaczej jak przez pryzmat szufladek w swojej głowie, a z drugiej sam w sobie ma taką samą miłość do Jezusa, jaką ma Maria Magdalena, takie same pragnienie relacji z Nim. W jego głowie wygrywa wstyd, że przecież ani on, ani ona nie mogą go tak kochać. Że to kochanie jest jakby niewłaściwe, podejrzliwe, że nie może darzyć Jezusa jakimś uczuciem miłości, bo właśnie ktoś to zaraz odbierze jako relację nacechowaną jakimś seksualnym podtekstem. Jakby nie wiadomo co, gdzie i jak w tej relacji się wydarzało, czy miało wydarzać. Że przyznanie się nawet do przyjaźni już jest jakimś motywem wyśmiania, oceny i sytuacją nie do przyjęcia. Judasz jest dodatkowo schowany za fasadami schematów, rytuałów, zasad, litery prawa i tych nieustannych wyrzutów, że jest nieczysty, niegodny i przegrany do życia w relacji. Kochani, to jest takie myślenie, które jest niezwykle niszczące dla relacji, ale które jest nam doskonale znane. Sam jako ksiądz nieraz się spotkałem z tym, kiedy stojąc czy spotykając się z jakąś kobietą, usłyszałem, że mam kobietę na boku. Kiedy spotkałem się z przyjacielem, z kolegą, to że jestem osobą homoseksualną. Kiedy było obok mnie dziecko, czy kiedy spędzam czas z moim chrześniakiem czy kuzynami, to że jestem pedofilem. A kiedy sam spaceruję, to nawet usłyszę, że jestem jakiś nawiedzony albo obłąkany. Ksiądz sam spaceruje. I oczywiście, że znów nie chodzi mi o przypadki, na które nie ma być w nas zgody. Kiedy faktycznie mają miejsce sytuacje toksycznych czy niezdrowych, wręcz chorych relacji, ale i podwójnego życia, zdrad czy jakiegoś wykorzystywania drugiego człowieka, także wykorzystywania seksualnego. Ale niestety jest w naszym świecie. I tu wracamy do początku tych kazań, kiedy mówiliśmy o szybkim ocenianiu, że my patrząc na relacje też bardzo szybko jesteśmy w stanie je ocenić. Bardzo szybko jesteśmy w stanie nazwać, czym ta relacja jest, wydać osąd, potępić, a nawet wymierzyć wyrok. I dziwimy się, że nie potrafimy nawiązać pięknych i głębokich relacji, że takie relacje w świecie wydają się niemożliwe, nie istnieć, jak jesteśmy w nich ciągle oceniani, a i być może sami tymi, którzy je oceniają. I tak zlęknieni oceny czy opinii innych często odchodzimy na bok, zostawiając i porzucając pragnienie tworzenia i budowania więzi z drugim człowiekiem.
Nasz powieściowy Judasz nawet boi się stać przy Marii Magdalenie, by według prawa nie uznano go za nieczystego. To tylko fragment spotkania Judasza z Marią, ale nasza powieść skrywa wiele tych momentów, w których Judasz zachowuje się tak samo wobec chociażby apostołów, ciągle ich szufladkując, zazdroszcząc im, ukrywając swoje uczucia, swoją tożsamość, historię, odrzucając bliskość i miłość, a zarazem tak bardzo tego pragnąc. Judasz nie potrafi być przy człowieku i towarzyszyć mu, a zawsze musi wyprzedzić, dorównać, podważyć czy zakwestionować. A w tym wszystkim Judasz nie potrafi być w relacji ze sobą samym. Ciągle uwięziony w historii swojego życia nie potrafi uznać, że jest ważny, że jego historia jest ważna, jego życie jest ważne i może być ważne, także dla kogoś. Ta relacja z sobą to też relacja. Co więcej, nawet pierwsza i najważniejsza, od której wychodzą wszystkie pozostałe. Dlaczego w naszych relacjach, ale i o naszych relacjach, tak mało mówimy o miłości, o tym, że kogoś kochamy, o tym, że ktoś jest dla nas ważny, że za kimś tęsknimy, że nam czyjejś obecności brakuje, że ten ktoś jest nam bliski, że lubimy spędzać z nim czas, że jest naszym przyjacielem. Dlaczego tak mało w nas spotkań tych prawdziwych, kiedy spędzę z bliskim mi człowiekiem trochę czasu, spotkam się z nim przy kawie, zjem obiad, pójdę na spacer? Dlaczego tak mało dzielimy się w swoich relacjach swoim sercem, czyli tym, co przeżywamy, jak przeżywamy, co jest naszą radością, wdzięcznością, ale i naszym trudem, zmaganiem, nieporadnością, wewnętrznym bólem, rozdarciem, bo inni wyśmieją, bo odrzucą, ocenią, bo nie zrozumieją. Relacje mają być dla nas lustrem, w którym przejrzymy siebie, w których będziemy się wzajemnie słuchać, ale i mówić, w których nasze oczy, uszy i serca będą otwarte na drugiego, ale też przy którym będę mógł w pełni wyrazić siebie, stanąć w prawdzie przed sobą, tym kim jestem i jaki jestem i będę w tym bezpiecznie przyjęty i zrozumiany. Macie takich ludzi przy sobie? Bez nich chyba nie jesteśmy w stanie poznać się w pełni. Nie jesteśmy w stanie pokochać tego, co we mnie piękne i wartościowe, ale i dowiedzieć się, co we mnie słabe i kruche, co trzeba przepracować, co jeszcze wymaga jakiegoś wysiłku i pracy nad sobą. Życie bez relacji, bez więzi budowanych twarzą w twarz jest iluzją. Relacje tworzy się twarzą w twarz, w spotkaniu. Relacje są fundamentem życia i wiemy dobrze, że one same nie przyjdą, same z siebie nie powstają. A gdy już powstają, to wiemy, że nie umacniają się i nie rosną, jeśli o nie nie dbamy, a też wiemy, że nie wystarczy dbałość tylko jednej strony.
Myślę, że nierzadko pozbawiamy się relacji, bo czekamy na tego idealnego, wymarzonego partnera czy partnerkę, a kogoś takiego po prostu nie ma. Nasze relacje dobrze budować nie na ideale, na wyobrażeniach czy marzeniach o osobie, której się nigdy nie doczekamy, ale na tym, co mamy. Na materiale, który faktycznie mamy do dyspozycji. Tylko albo aż budować. Jezus nie czekał na idealnych uczniów. Wybrał z tego, co było i na tym budował. I to jest przepiękna historia Ewangelii. To jest przepiękna historia każdego ucznia i apostoła. I myślę, że nawet dość dobrze mu to wyszło, pomimo wielu trudności, jakie miał z nimi po drodze. Wchodząc w relacje, nie da się ukryć, że mocno ryzykujemy, bo ryzykujemy odrzucenie. Możemy robić nie wiadomo co i ile, starać się, robić wszystko, co możliwe, a i tak bywamy odrzucani, bo relacje to nie tylko ja, ale i druga strona. I jeśli można odrzucić Boga, który jest wierny w swoim wyborze, to co dopiero drugiego człowieka? Czy mimo tego mamy się wycofywać i nie budować relacji? Myślę, że gdyby Bóg nie ryzykował, to marnie byśmy tu dziś wyglądali. Dlatego prócz ludzi, którzy nas wybrali, albo których my wybraliśmy, to ważne dziś ponownie usłyszeć, że pierwszy, kto nas wybrał i pierwsze wybranie, jakiego mamy doświadczyć, to kiedy Jezus zaprasza nas do pięknej relacji ze sobą. Ostatnio usłyszeliśmy te słowa: wybieram Cię. Pan nas wybrał, ufając nam, dając nam jakże potrzebne w relacji czas i cierpliwość, słuchając opowieści naszego serca, naszych historii, wzmacniając nas w wierności i pokorze, otwierając oczy i serca na wdzięczność na to, ile mamy, ile dostaliśmy, ile sami już wnieśliśmy czy wypracowaliśmy. Jednocześnie wyniszczając w nas egoizm, pogardę, chorą zazdrość, cynizm, nasze kłamstwa, nieufność, strach, wmawianie sobie odrzucenia, podejrzliwość i nieustanne wypominanie. Myślę, że zgodzimy się z tym, że jak każdej relacji jest potrzebny czas i cierpliwość, tak i tej z Bogiem. Jak ja mogę zadbać o moją relację z Bogiem? Bo chyba wiemy, że niedzielna Eucharystia to trochę mało. Jak dzięki tej relacji nauczyć się budować relacje z człowiekiem, a co więcej, budować tę wspólnotę, w której tu jesteśmy? Judaszowe relacje sprawiają, że dzieje się tak, jak pisze ewangelista Mateusz. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami. A gdy jedli, rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi.
Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego, chyba nie ja, Panie. On zaś odpowiedział, ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak jest o nim napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go zdradzić, rzekł, czy nie ja, Rabbi? Odpowiedział mu, tak, ty. Niezwykle poruszają te dwa zestawienia, jeden z was i chyba nie ja. Kochani, bo bez relacji, prawdziwych, głębokich relacji, będziemy jak ci uczniowie w wieczerniku, którym Pan mówi, jeden z was, a oni przerzucają się, chyba nie ja, chyba nie ja. W ogóle chyba myśląc, jaki jeden z nas? Nie będziemy widzieć w drugim człowieku Judasza, który potrzebuje pomocy, który jest zagubiony, jak będziemy widzieć tylko swój czubek nosa i święty spokój z poczuciem ulgi, że uff, to nie ja. Będziemy taki kościół tworzyć, takie wspólnoty, które nie będą robić wszystkiego, by człowieka, który dopuścił się zła, uratować, bo nie będziemy widzieć, że to jeden z nas. Kochani, chcemy dziś w twarzy Judasza zobaczyć jego relacje, a przez to trochę przyjrzeć się w naszych twarzach naszym relacjom, wszystkim, od tych bliskich po te dalekie, te w domu, ale i te w pracy, te znajome i te tylko z widzenia, te z kościoła i te spoza niego, aż po te wrogie. Judasz tak naprawdę nie pozwolił się wybrać komukolwiek. Czy to Jezusowi, czy komuś z grona 12, sam siebie też nie wybrał. Czy ja daję się wybrać do relacji, ale i czy sam wybieram? Czy buduję i pozwalam budować? Historia Judasza to historia o każdym z nas, jak tu jesteśmy, z tym, że nasza historia pisze się dalej i nasza historia nie musi być przegrana i co więcej, nasze relacje nie muszą być przegrane. Proszę księdza, kiedy mówię mojemu tacie, że tęsknię za nim, bo pracuje za granicą i wiele wyjeżdża, to w słuchawce słyszę tylko, że przecież przyjedzie, że mam być silna, że to przecież tylko 3 tygodnie. A ja chciałabym usłyszeć, że on tęskni, że ciężko jest mu wyjeżdżać i nas zostawiać, że brakuje mu nas, że jesteśmy dla niego ważni. Proszę księdza, strasznie źle mi z tym, że moi koledzy mnie wyśmiali. Szedłem z moją dziewczyną na spacer, trzymaliśmy się za ręce, śmiali, opowiadali różne historie. Wie ksiądz, ja ją bardzo kocham, a tak wstydzę się do tego przyznać, bo będę wyśmiany. Nieraz już byłem. Mam wrażenie, jakbym musiał ukrywać się z tym uczuciem, bo za każdym razem muszę mierzyć się z oceną moich kolegów, przedrzeźnianiem, a i jeszcze usłyszę, że jestem pantoflem.
Powiedziałam mojej mamie przez telefon, że ją kocham, co usłyszały moje koleżanki z klasy. Co ty mówisz swojej starej, że ją kochasz? Usłyszałam. Tak mówię, bo ją kocham i powinna to słyszeć. Na co jedna rozpłakała się i uciekła. Proszę księdza, wydawało mi się, że mam przy sobie gromadkę ludzi. Wydawało się. Gdy zmarła moja mama, a ja rozpaczliwie szukałam człowieka, który przy mnie tylko pobędzie, nie było nikogo. W mediach społecznościowych czy komunikatorze dostawałam wiele wsparcia i dobrych słów, ale tylko tak. A ja potrzebowałam, by ktoś był obok. Przytulił, potrzymał za dłoń, nie wirtualnie, na żywo. Nie było nikogo. Czy nikt nie potrafił wytrzymać tego napięcia, tego mojego bólu, moich łez? Jak ważne jest mówienie o relacji w relacji. Nieustannie nazywając ją, czym ona jest, jakie w niej są uczucia, emocje, jak ją przeżywam, co w niej przeżywam, czuję, widzę. Co mnie w niej cieszy, buduje i wzmacnia, ale też co wymaga mojej albo naszej wspólnej pracy, a w tym wszystkim, czego potrzebuję, może czego oczekuję, na co liczę i czekam, i ja, i druga strona, ale tak bez domysłów. Powiedzcie swoim bliskim dziś coś, czego bardzo dawno może nie mówiliście, czego dawno oni nie słyszeli, a chcieliby usłyszeć. Powiedzcie, że kochacie, że ich potrzebujecie, że ich obecność w waszym życiu jest ważna i potrzebna, że tęsknicie, że cieszycie się tym, że macie siebie, że wierzycie w nich, że jesteście dumni. A jeśli nie usłyszycie od nich, zapytajcie ich, tak wprost, bez domyślania się, a tylko upewniając się, że są, że kochają. Jak trzeba razem popłakać, popłaczcie. A może i trzeba okazać jakiś gest czułości, jakiego być może dawno nie dałem, ani nie doświadczyłem. Ale o tym już kolejnym razem.